Witam Was serdecznie. Dzisiaj mam dla Was przepis na ciasto Kinder Bueno. Składniki jak zawsze w opisie. Zaczynamy od wyłożenia dna formy herbatnikami. Teraz nasączamy lekko mlekiem. Nutellę lekko podgrzewamy, żeby było lepiej ją rozprowadzić. Na górę wykładamy drugą warstwę herbatników. Znowu nasączamy mlekiem. Czekoladę rozpuszczamy w kąpieli wodnej, a w osobnej misce ubijamy śmietanę razem z cukrem pudrem na sztywno. Odstawiamy na bok, a teraz w osobnej misce miksujemy serek mascarpone razem z rozpuszczoną czekoladą. Oczywiście czekolada nie może być za gorąca, inaczej zważy nam się krem. Teraz do serka dodajemy ubitą prędzej na sztywno śmietanę i wszystko mieszamy na najniższych obrotach. Trzy czwarte kremu wykładamy na herbatniki, resztę zostawiamy na później. Teraz na krem wykładamy znowu herbatniki, no i oczywiście nasączamy znowu mlekiem. Teraz do garnuszka dajemy masło, dwieście mililitrów śmietany oraz dwie łyżki miodu. Wszystko musimy zagotować. Do zagotowanej masy dodajemy dwie szklanki mleka w proszku i wszystko dokładnie mieszamy, aż całe mleko się rozpuści. Teraz do masy dodajemy sto dwadzieścia pięć gramów serka mascarpone i wszystko dokładnie mieszamy. Na koniec dodajemy orzechy, mogą być również zmielone, ja wybrałam posiekane.
Masę odstawiamy na bok, żeby nabrała temperatury pokojowej. W międzyczasie ubijamy śmietanę kremówkę na sztywno i mieszamy z resztą serka mascarpone. Teraz ostygniętą masę mleczną mieszamy razem ze śmietaną i mascarpone. Masę wylewamy na herbatniki. Na górę wykładamy kolejną warstwę herbatników, nasączamy mlekiem i wkładamy na około dwadzieścia minut do lodówki, żeby masa troszkę zgęstniała. Po schłodzeniu na górę wykładamy resztę czekoladowego kremu i posypujemy kakao. Ciasto wędruje do lodówki, oczywiście jak zawsze na całą noc.